Spotkania z, z wybitnymi tarnogórzanami. Nazwałam je wieczorami pod renesansowym stropem, no z oczywistego powodu, ponieważ reprezentacyjna sala w muzeum posiada ten piękny, polichromowany strop. I tak sobie umyśliłam, że to będą spotkania z tarnogórzanami, którzy się tutaj urodzili, którzy tutaj mieszkają, bądź pracują, bądź w jakikolwiek sposób są zaangażowani w naszym mieście. Jednym z gości naszych wieczorów był pan Mieczysław Muławski. I otóż on postanowił sportretować te osoby na sposób taki wesoły, humorystyczny. I wykonał ponad sześćdziesiąt rysunków tarnogórzan, z tego sześćdziesiąt postaci, które tutaj u nas gościły.
Po krakowskiej głupi Edek w torbach taszczy swoją biedę i bogactwo uśmiechniętej twarzy w naiwności świętej, gdy otworzą bank po prawej, zacznie degustować kawę. To się dzieje w moim mieście o poranku niezbyt wcześnie, rzeczy wprost niespotykane, około ósmej nad ranem. Słychać stukot na uliczkach, bo niejedna urzędniczka wystukuje rytm spóźnienia. W bramie wyje czarny szczeniak, wyszczekuje słowa tajne, pewnie woła psią ferajnę. To się dzieje w moim mieście.
Chciałbym przedstawić panią Magdalenę Muławską, wdowę po naszym wspaniałym świętej pamięci Mieczysławie Muławskim, na wystawie jego dzieł, jego kolaży. Czy łatwo było być żoną artysty?
Owszem, łatwo, łatwo. To był bardzo dobry człowiek. Także brakuje mi go bardzo.
Z pewnością pani brakuje, ale i Tarnowskim Górom. Tarnow, pan Mieczysław był ikoną Tarnowskich Gór i, i, i spotykając go i, i, i rozmawiając z nim na, na Tarnowskich Górach, było to niejako takim uzupełnieniem naszego miasta.
On jeszcze miał dużo zaczętych, nieskończonych tych i liczył, że wiosną będzie się lepiej czuł i będzie chodził.
Myślę, że duch pana Muławskiego tutaj nad nami krąży i mam nadzieję, że się cieszy, że się tak pięknie spotykamy dzisiaj. Serdecznie dziękuję panie Krystianie. Cieszy, no ale panie Janie, proszę tutaj u nas polecamy się, prosimy.
Dziękuję serdecznie.
Wśród imprez rozlicznych oraz wyzwań nowych niczym atlas dźwiga strop renesansowy.
Były sekundy, ale były przygody.
Potem to, co napisał, to...